Witam serdecznie. Człowiek, który wprowadzał Polskę do Unii Europejskiej. Czy siódmy dzień października 2021 przejdzie do historii?
Witam pana, witam państwa. Sądzę, że tak. I to w takich kategoriach melancholijnych w każdym razie, jeśli chodzi o mój stan, bo ja pamiętam, ile wysiłku kosztowało nas przeprowadzenia skutecznych negocjacji, kiedy mieliśmy wejść do Unii Europejskiej, a potem mordercze przygotowania do referendum i ile kosztowało nas wysiłku, żeby przekonać 17 milionów Polaków, żeby powiedzieli tak Unii Europejskiej. A dzisiaj pani prezes Przyłębska, funkcjonariuszka PiS-u, odkrycie towarzyskie pana Kaczyńskiego i dobra kucharka, to wszystko niweczy. No, Włodzimierz Lenin mówił, że kucharka może rządzić państwem, no i rządzi.
No to bardzo mocne słowa, nie wiem czy uzasadnione. Dlatego, że pan brzmi, jakby dzisiaj Polska wychodziła z Unii.
No to jest początek wyjścia z Unii Europejskiej, dlatego że przyjęcie decyzji, iż Polskę nie obowiązuje pierwszeństwo prawa unijnego w stosunku do prawa krajowego, oznacza, że wychodzimy z europejskiej przestrzeni prawnej, a co za tym idzie także z europejskiej przestrzeni finansowej.
No właśnie, czy rzeczywiście wychodzimy z tej przestrzeni, bo rzecznik rządu Piotr Miller, komentując ten wyrok, mówi tak. Pamiętajmy o tym, że między innymi w Niemczech, Francji, Czechach, Danii, Hiszpanii oraz w wielu innych krajach Unii stwierdzano już wprost w wielu sprawach, że konstytucja ma wyższość nad prawem unijnym. Podobnie dzisiaj stwierdził Polski Trybunał Konstytucyjny. A jak wiadomo, te kraje jeszcze w Unii są.
To są źle dobrane przykłady. Po pierwsze, w żadnym z tych przypadków nie wnosił sprawy do Trybunału Konstytucyjnego o uznanie prymatu prawa krajowego prezes Rady Ministrów. To się działo na zupełnie innym poziomie. Po drugie, tam chodziło o pewne wycinki i przy rozwiązywaniu tych kwestii prowadzono dialog między Trybunałem Konstytucyjnym Krajowym i Trybunałem Sprawiedliwości Unijnym. Tutaj takiego dialogu nie było. Co więcej, dzisiaj był wniosek, żeby rozpocząć taki dialog z TSUE. On został odrzucony. Więc tam chodziło o sprawy wycinkowe, a dzisiaj w Polsce Trybunał podjął decyzję systemową.